Cześć. Droga z głowy do serca to chyba najdłuższa i najtrudniejsza droga, jaką przeszłam w życiu. I jednocześnie zmiany, które nastąpiły w moim życiu w wyniku tego, że zaczęłam żyć bardziej z przestrzeni serca, były warte i są warte każdego kroku na tej drodze postawionego. Dwa słowa o mnie. Mam na imię Agata i po czterdziestce zaczęłam medytować i to zmieniło wszystko. Zaczęłam właśnie wracać do siebie, schodzić bardziej do serca, słuchać bardziej intuicji, swojej wewnętrznej mądrości. W wyniku tego nastąpiła radykalna transformacja mojego życia, zarówno zawodowego, jak i prywatnego, i dzisiaj wspieram kobiety i mężczyzn w ich transformacjach życiowych. Dlaczego w ogóle ten temat serca? Jakoś tak bardzo wczoraj mnie to poruszyło i dzisiaj spontanicznie postanowiłam o tym nagrać film, bo mam takie poczucie, że żyjemy w takich czasach, chyba coraz bardziej, gdzie bardzo dominuje umysł, gdzie uważamy ten umysł za ośrodek decyzyjny i za to miejsce, które, które właśnie powinno decydować, które powinno podejmować decyzje w naszym życiu, powinno naszym życiem w ogóle kierować. Coraz więcej mam takie poczucie też jest ludzi, którzy są od swojego serca odcięci. A wtedy też mówimy o różnego rodzaju zaburzeniach, ale wiecie, ja nie chciałabym tutaj jakichś etykietek i tabliczek przyklejać, bo, bo po co? Po prostu nie mają tutaj połączenia w ogóle z tą, z tą przestrzenią serca. Jest trochę ludzi, którzy z tą przestrzenią serca połączenie ma i w zgodzie ze swoim serduchem żyje. Tych ludzi jest bardzo niewiele. I jest dosyć spora grupa ludzi i mam tak po cichu nadzieję, że być może właśnie wśród osób, które będą oglądały to wideo, takie osoby się znajdą, które nie zamknęły całkowicie swojej przestrzeni serca. Ona jest lekko rozchylona. <laughs> Ona jest lekko rozchylona i potrzebują tylko trochę zachęty, zaraz powiem w jakiej postaci, jakiegoś, jakiegoś prowadzenia być może, żeby tą, żeby tą przestrzeń serca bardziej otworzyć. Co może być takim elementem, który tę przestrzeń serca otworzy, to teraz powiem, a za chwilkę też powiem w ogóle po, po, po jakiego grzyba, <laughs> w ogóle po co i co to daje. Czyli co, w jaki sposób można, bo ja generalnie pracuję ze swoimi klientkami, klientkami wiecie, generalnie o otwieraniu przestrzeni serca yy, i sposoby są takie. Albo poznasz kogoś, kto już jest w tej przestrzeni serca, tak żyje i ta osoba Cię pokocha i to spowoduje, że Twoja przestrzeń serca się otworzy. Może to zrobić też dziecko, Twoja miłość do Twojego dziecka.
I innym sposobem, jeżeli nie masz ani jednego, ani drugiego, jest też właśnie ta ścieżka duchowa. U mnie się zaczęło od medytacji, od tego, że rzeczywiście zaczęłam dużo regularnie medytować i po prostu z tą przestrzenią w sobie, tą przestrzenią serca, z tą intuicją, z tą wewnętrzną mądrością, z, z tym moim prowadzeniem zaczęłam się łączyć. I o tym, jak zacząć medytować, zostawię link, jest u mnie taki film na, na kanale i zostawiam link na koniec tego wideo. To jak? A teraz po co? Zobaczcie, że to, co dla nas ludzi jest szalenie istotne, to jest poczucie bezpieczeństwa, prawda? Zaraz powiem, jak to się w ogóle z tą przestrzenią serca wiąże. I teraz zobacz, że wczoraj mój nauczyciel w rozmowie zwrócił na to uwagę. On mówi tak, Pani Agato, ale niech Pani zwróci uwagę, że się mówi poczucie bezpieczeństwa. Poczucie. Nie bezpieczeństwo, tylko poczucie bezpieczeństwa. I właśnie gdy Ty nie masz dostępu do tej przestrzeni serca, gdy nie ufasz sobie i życiu, to Ty tu, na poziomie ego, na poziomie Twojej głowy, na poziomie Twojego umysłu, w jakiś sposób potrzebujesz sobie to poczucie bezpieczeństwa, jakże iluzoryczne, gdy jest to z tego poziomu, zapewnić. I w jaki sposób zapewniasz sobie to poczucie bezpieczeństwa z poziomu umysłu czy, czy ego? Poprzez kontrolę. Kontrolujesz wszystko i wszystkich. I słuchajcie, film o odpuszczeniu kontroli jest hitem na moim kanale. E, ma tam już, nie wiem, prawie siedem tysięcy wyświetleń i to mi pokazuje, jak to jest ważny temat. Jak robiłam swojego czasu taki, taki, takie wystąpienie publiczne miałam, zaczęłam mówić o odpuszczeniu kontroli, w ogóle o kontrolowaniu życia ludzi w swoim życiu, to wszyscy zaczęli, no wszyscy przesadzam, ale duża część widowni zaczęła kiwać głowami, że to ich dotyczy. I dlaczego my kontrolujemy? Właśnie po to kontrolujemy, w tym napięciu, w tym przykurczu, w tej panice tak naprawdę, żeby właśnie mieć to poczucie bezpieczeństwa. Jak zaczynasz się łączyć ze swoją przestrzenią serca, jak zaczynasz schodzić głębiej do takiego miejsca w tobie, w którym zawsze jest spokój, w którym nie ma lęku, w którym jest pewność, mało tego, w którym jest odwaga do podejmowania ważnych decyzji w życiu, w którym jest odwaga do tego, żeby żyć pełni, w pełni swojego potencjału. Jak zaczynasz tam schodzić do tego spokoju, do tej pewności, do tej odwagi, to tam znajdujesz nie poczucie bezpieczeństwa, tylko bezpieczeństwo.
Tam mieszka, jak mówi mój nauczyciel, pokochałam to słowo dzięki niemu, tam mieszka ufność. Nawet nie zaufanie, tylko ufność. Do czego? Do siebie i do życia. I taki film też jest na moim kanale. Zaufaj sobie i życiu. Ufność to do tego, że ty nieważne, od te, nieważne co się dzieje na zewnątrz, nieważne co się wydarza w twoim życiu, to po pierwsze to jest właściwe, takie jakie jest. I skoro się wydarza, to znaczy, że dokładnie to się ma wydarzyć. I zobacz, jaka za tym przychodzi ulga. Jaki tam się pojawia taka, uff, możesz odpocząć, bo to jest właściwe. Zaczynasz z takiej perspektywy postrzegać życie. To zobacz, jaka tam jest lekkość. Jakie tam jest zdjęcie ciężaru z twoich barków, że ty wszystko musisz sama i sam. Tam mieszka ufność też do tego, że jest coś większego i że ty to coś większego, nazwij to jak chcesz. Bóg, wszechświat, wyższa inteligencja, wstaw dowolne, że ty to masz w sobie, masz z tym cały czas połączenie, to zobacz, jaka w tym jest moc. Że ty nie musisz już z tej pozycji małego człowieka, który tak niewiele może, wszystko sam i wszystko sama. Tylko że masz połączenie z czymś tak potężnym, z czymś większym i dzięki temu możesz czuć się spokojnie, dzięki temu możesz czuć się pewnie, dzięki temu właśnie możesz czuć się bezpiecznie. I słuchajcie, ja w ogóle temat odpuszczania kontroli jest dla mnie tematem, e, tematem mojego życia, bo ja kochałam kontrolować wszystko i wszystkich. Sama tam byłam jeszcze kilka lat temu. Jest to proces, który sama przeszłam. E, wiem, co doprowadziło w to miejsce, że odpuściłam tą kontrolę. Będę robić po wakacjach taki program online. Odpuść kontrolę i pozwól życiu płynąć. Pod takim samym tytułem, jak właśnie ten najbardziej popularny film na moim kanale. Więc już z góry Cię do tego programu zapraszam. Tylko wiecie, dużo jest materiałów o tym, jak odpuszczać kontrolę. Bo my tak naprawdę nie chcemy tego wszystkiego kontrolować. Bo my już jesteśmy zmęczeni. Ja słuchajcie, jak rozmawiam z ludźmi różnymi, którzy mają ten gen kontrolera w sobie, to oni mówią, że już po prostu mają dosyć, bo ile można, jak długo można wszystko i wszystkich kontrolować? To jest po prostu wykańczające, męczące, bo ty jesteś w stałym napięciu, ty ciągle w nerwach, w jakimś stresie, w jakimś takim wewnętrznym rozedrganiu. Tylko to, na, na, na czym polega problem, w wielu materiałach, z którymi ja się o odpuszczeniu kontroli spotkałam, mało tego, zetknęłam się tym, z tym również we własnej terapii, gdzie mówi się o odpuszczeniu kontroli Ale nie mówi się, co w zamian. I wtedy człowiekowi chwieje się grunt pod nogami. Bo tu ma puścić tą kontrolę, ale nie ma się czego złapać w zamian. I to, co droga duchowa proponuje, to co zejście z, z właśnie z głowy do serca, to tytułowe, proponuje, to co ja Tobie dzisiaj proponuję, w zamian za odpuszczenie tej kontroli i wyjście z głowy, z tych schematów, z tych niewspierających Cię przekonań, z tych programów, którymi nasiąkałeś całe życie i nasiąkałaś, zejście do przestrzeni serca, bo i, i to, co ja Tobie proponuję, to odpuszczenie kontroli, ale to, co proponuję Ci w zamian, to jest właśnie to zaufanie do siebie i do życia, które znajdziesz w przestrzeni serca. Czyli tu puszczasz, ale masz się czego chwycić. Rozumiesz, o co mi chodzi? Masz się czego chwycić w zamian. I jak ja, słuchajcie, to był u mnie proces, ale wiem teraz, dzięki temu, że ja sama przeszłam ten proces, wiem, jak kogoś w tym procesie teraz szybciej poprowadzić. Jak ja zeszłam, to słuchajcie, z, z głowy do serca, to takiego spokoju wewnętrznego, jaki ja poczułam, nie czułam nigdy wcześniej. Zdarzały mi się wcześniej momenty spokoju. A teraz to są tak, że zdarzają mi się momenty, kiedy wybija mnie ze spokoju, no bo żeby nie było, że ja taka tutaj, wiecie, non-stop kolor w tej przestrzeni serca. No i owszem, i owszem, tam moje ego jeszcze, wiecie, papla, papla, nie? <laughs> Lubi sobie tam czasem pogadać i ja wtedy wyjdę, ale na chwilę wyjdę. A potem tam wracam. Do tego spokoju, do tej pewności, do, te, do tej ufności, do tego bezpieczeństwa i do tej odwagi do życia w pełni mojego potencjału, która z tego wszystkiego wynika. Na chwilę mnie wybi- wybije. Jestem tylko człowiekiem, ale tam wrócę. I zobacz, jak ci to brzmi. Wyobraź sobie, jak to by było żyć w takiej przestrzeni, gdzie masz cały czas połączenie ze spokojem. Nawet jak wyskoczysz, na chwilę, tutaj cię zaciągnie, tam cię zaciągnie, tu jakaś emocyjka, tu jakieś, jakaś złość, tu jak... Normalna sprawa. Ale wiesz, że jest takie miejsce w tobie, do którego możesz zawsze wrócić i tam zawsze jest spokój, i tam zawsze jest pewność, i tam zawsze jest bezpieczeństwo. Jak to jest, wyobraź sobie, podejmować życiowe decyzje, i te małe, i te duże, z tego miejsca. Nie z tego, wiecie, gdzie tam cały czas. A na pewno, a może ci się nie uda, a poniesiesz porażkę, a No, ręka do góry, kto tak nie ma przy podejmowaniu decyzji, że tam po prostu tysiąc pięćset myśli się pojawia w głowie, nie? A jakby było? Wyobraź sobie, jakby to było podejmować decyzję. I taki film jak podejmować decyzję z przestrzeni serca też mam u siebie na kanale, zapraszam Cię do niego. Z tej przestrzeni tu, gdzie jest spokój, gdzie jest pewność i gdzie po prostu, znaczy po prostu, to nie jest takie proste, ale słyszysz i wiesz, co jest dla Ciebie dobre. I mam takie poczucie, że ci ludzie, którzy, znaczy poczucie, nie poczucie, widzę to, <laughs> że tak jest, że osoby, które wchodzą na to życie drogą serca, to właśnie przyklejona jest taka, taka łatka do tych osób, że one są takie niesamowicie odważne. Bo zazwyczaj, zazwyczaj jest tak, że jak wchodzisz na ten poziom serca, zaczy-, no to zaczynasz się łączyć z tym twoim wewnętrznym, wewnętrzną mądrością, z tym prowadzeniem, z tą boskością w tobie, no to te zmiany w życiu też zewnętrznym, one przychodzą chcąc, nie chcąc. Znaczy jakby nie ma wyjątków. Ja nie znam, nie znam ludzi, którzy, którzy żadne zmiany do których nie przyszły. Bo po prostu ta, ta odwaga w sercu cię do tego zaprasza. I, i dlatego te osoby, mówi się o tych osobach, że no, one są takie strasznie odważne, jakieś takie, o w ogóle wow. Ja często to słyszę, Agata, wow, ale no ja wiem, no ty takie niesamowite zmiany dokonałaś w swoim życiu, no przebranżowienie się po czterdziestce z dwójką dzieci, z kredytem, wow. To ty jesteś mega odważna, ale to, to jest inny rodzaj odwagi. Ja wcale nie uważam, że jestem jakoś tam przesadnie odważna. Bo ja mam połączenie z taką przestrzenią w sobie, że ja podejmując decyzję wiem, co jest dla mnie dobre, że to jest dla mnie i że idę właściwą drogą. I wtedy nie potrzebujesz jakiejś nie wiadomo jakiej odwagi, żeby tam pójść. Zobacz też, jakby to było nie mieć tego setek tysięcy przeróżnych dylematów. Bo jak ja, słuchajcie, jeszcze żyłam bardziej w głowie, ja tego serca nigdy nie miałam tak odciętego na, wiecie, na, na zycher, nie? Ale tak jeszcze dużo byłam tu. I żeby nie było, nadal tu bywam, nie? <laughs> Jasna sprawa. Ale jak byłam bardziej tu, to każda decyzja w zasadzie, no już może nie każda, to przesadziłam, ale dużo decyzji to było, wiecie, nieustanny jakiś ten, a może tak, a może śmak, a może to, a może tabelkę zrobię, a może za i przeciw, a może tak, a może owak. Kurna, a ile my decyzji musimy dziennie podjąć? Jaka to męczarnia. A jak zaczynasz schodzić do siebie, łączyć się ze sobą i słuchać bardziej siebie, i nabierasz takiej umiejętności i praktyki w połączeniu z tym, z tą przestrzenią serca, to po prostu te decyzje, nie mówię, że wszystkie, nie mówię, że zawsze ten głos rozpoznasz od razu. Nie mówię, że nie będziesz się czasem bała i bał podjąć decyzję, jeśli ona będzie duża. Ale w większości przypadków te decyzje będziesz podejmować tak, bo będziesz schodzić, sprawdzać, wiesz. Schodzisz, sprawdzasz, wiesz. I życie się robi łatwiejsze. Jest większy spokój, nie ma tego napięcia, nie ma tego stresu. No nie wiem, czy Cię zachęciłam, czy nie. Tak w sumie. <laughs> Na koniec. Daj znać w komentarzu, co na ten temat sądzisz. Podziel się, w jakim Ty miejscu jesteś. Czy masz połączenie z przestrzenią serca, czy nie? Czy chciałabyś mieć, czy chciałbyś mieć? A może nie. <laughs> To też jest okej. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.